Krajowe Dni Pola są największą polową imprezą w Polsce. Co roku organizuje Ośrodek Doradztwa Rolniczego w innym województwie. W tym roku zapraszamy do Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Poświętnym koło Płońska w dniach jedenastego do trzynastego czerwca. Będzie można skorzystać z konferencji, ale też i zobaczyć innowacyjne rozwiązania w rolnictwie. Zapraszam wszystkich rolników.
Trzecie Krajowe Dni Pola Poświętne.
Rolnictwo ekologiczne.
Demonstracje na polu doświadczalnym.
Studio online.
Lekcje dla uczniów.
Spotkania z nauką.
Sztuka ludowa.
Innowacje w rolnictwie.
Wystawy, maszyny, degustacje.
Czeka nas nie mniej atrakcji niż dzisiaj. Każdy znajdzie coś dla siebie. Koła gospodyń wiejskich będą prowadziły degustacje. Ekolodzy będą prowadzili również warsztaty z produkcji ekologicznej. Pola doświadczalne stoją otworem. Nauka zaprasza. W ośrodki, wszystkie ośrodki doradztwa rolniczego z całego kraju również zapraszają. Zapraszają do tego, abyśmy właśnie w trakcie tego, tego kolejnego dnia jutrzejszego pełnili w, tą formę takiego pośrednika pomiędzy praktyką a nauką, po to, abyśmy razem budowali i rozwijali polską wieś.
To myślę, że to jest doskonały moment, czas, żebyście Państwo odwiedzili Poświętne i spędzili ten weekend z nami.
Ośrodki doradztwa rolniczego to są tak naprawdę bardzo wszechstronne instytucje, bo z jednej strony oni są, można powiedzieć, takim punktem pierwszej pomocy dla rolnika. Z drugiej strony też ośrodki inicjują bardzo wiele działań. To jest także, można powiedzieć, takie integrowanie lokalnej społeczności, bo bardzo często ośrodki są właśnie takim centrum lokalnej aktywności. Są tym miejscem, gdzie ta nauka spotyka się z praktyką.
O, Krajowe Dni Pola, w ogóle zawsze tutaj Dni Pola w Poświętnem, od wielu lat tu uczestniczę.
Bardzo bliski mi ośrodek doradztwa rolniczego. Były tu już różne organizowane Dni Pola i krajowe, i międzynarodowe. Tym razem są to Krajowe Dni Pola i tutaj zawsze jest wiele atrakcji, przede wszystkim wiele nowoczesnych maszyn, na co szczególnie patrzą młodzi rolnicy, poletka doświadczalne, bo to też na swoim polu, jakie efekty uprawowe można uzyskiwać, jakie daje to efekty porównania, stosowania różnych środków ochrony roślin, różnych nasion, odmian, różnych, różnego poziomu nawożenia i sposobu nawożenia. Więc tutaj kilkaset tych poletek doświadczalnych jest takim doskonałym, namacalnym dowodem na różnego rodzaju stosowanie sposobów agrotechniki. To też jest niezwykle ważne, tego się nie zobaczy ani w książce, ani gdzie indziej. Po prostu warto przyjechać na pole, dotknąć i obejrzeć, jak to wygląda i naocznie się przekonać do stosowania takich czy innych metod uprawowych.
Szanowni Państwo, witam serdecznie na trzecich Krajowych Dniach Pola. Krajowe Dni Pola to tysiąc sześćdziesiąt poletek doświadczalnych, to stoiska instytutów badawczych, na których możecie się Państwo zapoznać z najnowszymi dokonaniami nauki, to wystawa maszyn rolniczych i wiele, wiele innych atrakcji.
Tak, aplikacja Edwin działa. Właściwie teraz tylko apel do rolników, aby korzystali z tej aplikacji, by się zalogowali. Myślę, że w porozumieniu z pracownikami ośrodków doradztwa rolniczego i już nie wysiewali nawozów, kiedy są niepotrzebne, nie stosowali środków ochrony roślin, kiedy są zbędne albo w nieodpowiednim czasie. Ta aplikacja wszystkim podpowie, jakie warunki panują na danym polu, jakie są warunki atmosferyczne, glebowe, pogodowe, wilgotność, jakie są zagrożenia przed chorobami roślin i tylko wtedy niech stosują. Na pewno będzie to z korzyścią dla ich kieszeni, ale i z korzyścią dla środowiska. Korzystajmy z tej aplikacji. Do, ośrodki doradztwa rolniczego są do dyspozycji. Podjęliście decyzję w szkole podstawowej, żeby przyjść do szkoły rolniczej. Myślę, że była to dobra decyzja. Jesteście z tego zadowoleni, bo rolnictwo to jest niezwykle ważny zawód. Jest to zawód, którym powiedziałbym nawet w obecnych czasach to nazwałbym to nawet misją, a nie zawodem. Jak mówimy o bezpieczeństwie różnego typu, o bezpieczeństwie żywnościowym szczególnie, kiedy widzimy, jak ogromna i brutalna jest wojna w Ukrainie, kiedy to najeźdźcy niszczą plony, kiedy to rzeczywiście jest ogromne niebezpieczeństwo, że może zabraknąć żywności w niektórych regionach świata, no to tym bardziej zawód rolnika jest no, oczyty taką wielką odpowiedzialnością, czyli tą misją.
Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego, organizator trzecich Krajowych Dni Pola Poświętne dwa tysiące dwudziestego drugiego, dziękuję wszystkim gościom za udział w wydarzeniu, a partnerom za pomoc w jego organizacji.